Zawróć, póki jeszcze możesz, Wiedźminie. Nie powstrzymasz mnie. Ani ty, ani nikt inny. Jeżeli będę musiała, zabiję cię. I jak ci się podoba mój smok? Sesentesis! Zabij go wreszcie! Spóźniłeś się. Udało mi się ustabilizować teleport.
Nie masz gdzie uciekać. Prędzej czy później ktoś cię znajdzie.
Wolę odejść na własnych zasadach.
Gdzie Leto?
Sesentesis się nim zajmie. Nim i wszystkimi głupcami, którzy dostają erekcji na myśl o spaleniu czarodziejki.
Gdzie on jest?
Nie wiem, głupcze! Szukam go od zabójstwa Foltesta. Leto szukał nas wszystkich. Dałyśmy się nabrać na jego tępawą minę i ociężałe spojrzenie. Nie rozumiesz? Loża szukała sposobu na pozbycie się Demawenda. To prawda. Był słabym, chimerycznym królem. Pod jego rządami Aedirn stopniowo zdychało. Trzeba go było wyeliminować. Wybrałyśmy mniejsze zło. Zaś Leto akurat znalazł się pod ręką.
Foltest i Henselt.
Z tym nie mamy nic wspólnego. Po zabójstwie Demawenda Leto wykorzystał złoto i magiczne wsparcie, by skontaktować się z Iorwethem. Elf miał go ukryć, dopóki sprawa nie przycichnie, tak przynajmniej myślałam. To nie Loża wydała wyrok na Foltesta.
Zatem kto?
Nilfgaard. Leto to król kłamców i cesarz wśród zdrajców. Od początku działał ku chwale wielkiego słońca i białego płomienia tańczącego na kurhanach wrogów. Oszukał wszystkich. Mnie, Iorwetha, twoją głupiutką Trisunię i ciebie.
Masz dowody?
Przed chwilą otrzymałam wiadomość od agentki Loży stacjonującej w Cintrze.
Armia cesarska ruszyła. Właśnie forsują Jarugę. Myślisz, że w obecnej sytuacji północ może się obronić? Liczyć na kolejny cud pod Brenną?
Nie wiem, ale to wy do tego doprowadziłyście. I odpowiecie za to. Nigdy nie uwolnicie się od piętna zdrady.
To się jeszcze okaże, bo z tego miasta nikt nie wyjdzie żywy. Nikt nie opowie tej historii. Smok jest pod kontrolą Filipy. Gdy zniknę, zmieni miasto w płonący grobowiec.
Smok zaatakował wojska Foltesta w czasie bitwy o zamek Lawaletów. To kłóci się z twoją wersją.
Wtedy jeszcze był poza naszą kontrolą. Może i przegrałyśmy bitwę, ale wojna dopiero się zaczyna. Jednak ty nie weźmiesz w niej udziału. To twój koniec, Wiedźminie. Żegnaj. Coś jest nie tak. Diament. Ktoś podmienił diament. Maskadę! Rozerwie mnie! Wyjmij go! Wyjmij diament! Dam ci wszystko, czego chcesz! Uratowałeś mnie. Jeśli przeżyjesz, idź do Nilfgaardu. Tam znajdziesz Yennefer z Vengerbergu. Żegnaj, Wiedźminie.
Cholerne potwory.
Twoje dzieło, panie.
Na początku był chaos.
Jak poszło ze smokiem?
Miał twarde lądowanie. Nadział się na drzewo. Ale żyje. Nie zabijam smoków.
To oznacza, że czarodziejki mogą się nim jeszcze posłużyć.
Roż to jeden z ostatnich smoków. Nie można go tak zwyczajnie zaszlachtować.
W porządku. Sprawa jest prosta, trzeba się pozbyć Filippy.
To zostawiam już tobie.
Dorwiemy je, Wiedźminie. Czarodziejki dostaną za swoje. Radowid i reszta królów już zbierają drewno na stosy.
Co z radą i kapitułą?
Prędzej spodziewałbym się powołania synodu inkwizytorów.
Nie wszystkie czarodziejki zasłużyły na stos.
Gdzie drwa rąbią?
Tam wióry lecą, wiem. Jak się ma przyszła królowa Temerii?
Bezpieczna. Nawet zaczęła mówić. Stary Natalis chciał dać jej lalkę. I wiesz, co powiedziała?
Skąd mam niby wiedzieć?
Że już nie chce zabawek. Chce dostać miecz i uczyć się walczyć. Chce pomścić śmierć ojca.
I co zrobiliście?
Dałem jej sztylet oddziałów specjalnych. Będę ją uczył samoobrony, a Natalis sztuki wojennej. Będzie dobrą królową, czuję to.
Co z Leto? Złapaliście go?
Nie całkiem.
Co to znaczy nie całkiem?
Leto czeka na ciebie w dawnym obozie temerskim. Poinformował nas o tym przez posłańca.
Chodźmy, a ty mów, co tu się zdarzyło, gdy walczyłem ze smokiem.
Grabienie, gwałcenie, mordowanie. Niekoniecznie w tej kolejności.
Kto kogo?
Królowie spuścili żołdactwo ze smyczy. Mieli zająć się zdradzieckimi czarodziejkami, ale dość szybko stwierdzono, że każdy mag to zdrajca. Żołnierze mieli ogromną przewagę liczebną. Ponadto w mieście działają blokady magiczne utrudniające rzucanie zaklęć. Gdy władcy otoczeni zbrojnymi kordonami opuszczali miasto, luźne grupy wojaków zaczęły wyłapywać czarodziejów. Większości znanych i potężnych udało się uciec. Reszta została zamęczona na śmierć.
Spokojnie, chcę pomóc.
Trzeba im pootwierać oczy, muszą widzieć.
Oni nie żyją.
Ja też umarłam, ale otworzyłam oczy, zobaczyłam. <laughs>
Co zobaczyłaś?
Pokojowe obrady! Pokojowe obrady! <laughs> Pokojowe obrady! <laughs>
Świat oszalał.
Wynośmy się stąd.
Stój. Coś słyszałem.
Kolejni maruderzy.
Tam jest! Radowid chce jego głowy! Za najwyższą prawdę! Za najwyższą prawdę!
Co z Nilfgaardczykami?
Uciekali, aż się kurzyło. Krążą plotki, że to oni za wszystkim stoją.
To nie plotki.
Skąd wiesz?
Od Sheali. Była zadziwiająco dobrze poinformowana.
Jeśli to Nilfgaard, to szykuje się wojna.
Leto.
Triss.
Zakończmy to.
Nie, Roche. Pójdę sam.
Sam? Dlaczego?
Zaopiekuj się, Triss. Czekajcie na mnie przy bramie miejskiej. Jeśli nie wrócę w ciągu godziny, ruszajcie beze mnie.
Ale...
Zrób o co proszę, Roche. Muszę załatwić to sam. Nic ci nie jest?
Nie. On wyrwał mnie z rąk Nilfgaardczyków i bronił przed żołdactwem.
Pora to zakończyć. Roche czeka na ciebie. Dołączę wkrótce.
Geralt, on może ci wyjaśnić, co się stało wtedy.
Wiem, Triss. Dlatego muszę z nim pomówić.
Nie daj się zabić, Wiedźminie.
Nie dam.
Długo to trwało.
To błyskotka z megaskopu Shini.
Podmieniłem diamenty. Ten w megaskopie miał skazę, niewielką, ale wystarczającą, by wypaczyć teleport. Cesarscy teoretycy magii zapewnili, że efekt będzie spektakularny.
Pozwoliłem jej uciec.
Jesteś bez serca. To, co jej zrobią królewskie tajne służby, będzie znacznie boleśniejsze i długotrwałe.
Zapewne. Jesteś gotów odkryć kartę?
Każdej grze prędzej czy później przychodzi taki czas. Lubię ten moment. Ale najpierw wódki
Daj. Zaschło mi w gardle.
za starą znajomość. Odzyskałeś pamięć?
Nie całkiem.
Pamiętasz, jak się spotkaliśmy?
Uratowałem ci życie. Ładnie mi się odpłaciłeś.
Jak mógłbym odpłacić się lepiej? Zająłem się twoją kobietą, Yennefer. Ja nie rozumiem, co w niej widziałeś, ale jak mawiają, de gustibus non est disputandum.
Przesilenie zimowe 1270. Midinvern. Noc magii. Leto nie kłamał. Gon się zatrzymał. Pod drzewem wisielców upiorni jeźdźcy dokonywali selekcji porwanych. Wśród nich była Yennefer. Nie da się zabić upiora. Można go co najwyżej przegnać. Wie to każdy wiedźmin. A jednak jeźdźcy padali pod ciosami wiedźmińskich kling. Spod trupich pancerzy lała się czerwona jucha. Nie mieliśmy szans zabić wszystkich. Było ich zwyczajnie za dużo. Patowa sytuacja.
Był inny niż wszystkie elfy. Nie miał wstydu w spojrzeniu. Nigdy nie cierpiał prześladowań. Nie przeżył pogromów. Ludzie nie zabrali mu ziemi. Ten elf nie mógł pochodzić z tego świata. Był najeźdźcą. Dobiliśmy targu. Moja dusza w zamian za duszę Yennefer. Zgodził się. Bez wahania.
Chłopie, Geralt, zdaje się, że na chwilę odpłynąłeś.
Wspomnienia wróciły. Pamiętam drzewo wisielców i dziki gon. Zabrali mnie w zamian za Yennefer.
W takim razie pora odkryć karty. Chyba że ścigałeś mnie tylko po to, żeby zabić.
Ścigałem cię z wielu powodów. Jesteś mi winien wyjaśnienia.
Niech będzie, że jestem.
Dlaczego na mnie czekałeś?
Wiedziałem, że nie odpuścisz, że będziesz mnie ścigał. Nie mam zamiaru się ukrywać. Prawdę o mnie znasz tylko ty i kilka osób, których słowo nic już nie znaczy. Nigdy nie uważałem cię za wroga. Chcę iść w swoją stronę, ale jeśli będę musiał z tobą walczyć, niech tak będzie. Ta historia kończy się tutaj i teraz.
Jaki był ostateczny cel?
Zabić tylu władców, ilu się da, winę zwalić na czarodziejki, wywołać chaos, przygotować północ na inwazję. I wiesz, co mnie najbardziej bawi? Trafiliśmy na bardzo podatny grunt. Niezależnie od wyniku wojny jeszcze długo będą się oskarżać, dochodzić praw, mścić i kłócić. Północ przypomina ogarnięty pożarem burdel, jak mawia twój przyjaciel Jaskier.
Skąd wiedziałeś, gdzie znajdziemy dziki gon?
Każdy wiedźmin noszący na szyi wężowy medalion zna to miejsce. Kiedyś nawet myślałem, że moją szkołę założono specjalnie po to, by rozwiązać zagadkę upiornych jeźdźców.
Wiesz, kim naprawdę są jeźdźcy dzikiego gonu?
Z tego, co zrozumiałem, to były jakieś cholerne elfy. Wszystko okazało się wielkim oszustwem. Legendarny zwiastun wojny jarmarczną sztuczką.
Zapewniam cię, że żaden bazarowy magik nie jest w stanie stworzyć orszaku widm pędzącego po niebie, ani wywołać amnezji.
Oświeć mnie zatem.
Dziki gon to fakt. Sam odpędzałem i zabijałem upiór gonu. To duchowa emanacja awatary prawdziwych jeźdźców. Tych, których spotkaliśmy pod drzewem wisielców.
Chcesz powiedzieć, że zabrały cię elfy? Materialne skurwysyny najzwyklejsze w świecie?
Swoim może i najzwyklejsze, ale u nas są obcy. Wiesz, skąd wzięły się potwory w naszym świecie? Znasz teorię o koniunkcji sfer?
Każdy wiedźmin ją zna.
Więc wiesz, że istnieją inne sfery. Nasi najpotężniejsi czarodzieje są w stanie otwierać pomosty między światami.
Przyzywają stamtąd potwory, które później musimy zabijać. Elfy, które widzieliśmy, pochodzą z innego świata, nie zostały przyzwane. Same się tu dostały. Zapewne nawet dla nich jest to bardzo trudne i łatwiej im wysłać swoją duchową emanację. Osobiście wyprawiają się tu tylko w szczególnych wypadkach.
Takich jak twój i Yennefer.
Tak.
Czyli elfy z innego świata i ich tresowane upiory. Czego od ciebie chciały?
Domyślam się, ale to nie twoja sprawa. Dlaczego Wiedźmin zgodził się zabijać ludzi dla innego człowieka?
Dla cesarza, Geralt. On nie jest zwykłym człowiekiem. Władcy z północy mogą mu co najwyżej własnymi pyskami polerować nakolanniki.
Dlaczego?
Obiecał odbudować szkołę węża. Wiedźmiński zakon, w którym mnie stworzono. Szkoły wiedźmińskie na południu upadły dawno temu, a sami wiedźmini stali się banitami, bez prawa wstępu do większych miast. Poza Eganem i Seritem jest jeszcze dwóch wiedźminów ze szkoły węża, których znam. Nie wiem, gdzie są, nie widziałem ich od lat. Teraz będą mogli przestać się ukrywać, wrócić do domu.
Opowiedz mi o Yennefer. Co się stało po moim odejściu?
Miotała się w gorączce przez kilka dni, bredziła. Myśleliśmy, że nie wyjdzie z tego. W końcu doszła do siebie, ale była kompletnie zdezorientowana. Miała amnezję, jak ty.
Co dalej?
Szybko się okazało, że baba ma charakterek. Dała się nam we znaki. Uwodziła Egana, próbowała nas poróżnić. Po tym, jak się poświęciłeś, głupio było ją po prostu zostawić samą sobie. Nie przeżyłaby miesiąca. Miała odruchy i zachowania pasujące do księżnej pani, a była tylko czarodziejką bez pamięci. Byliśmy w sercu cesarstwa, a w Nilfgaardzie czarodzieje z takimi odruchami albo wyzbywają się ich bardzo szybko, albo rozrywa się ich końmi na placu zwycięstwa.
Słyszałem.
Podróżowaliśmy przez prowincję i wyciągaliśmy ją z kolejnych tarapatów. Aż pewnego dnia zwinęły nas tajne służby. Mnie, Egana, Serita i Yennefer.
Cesarskie tajne służby?
Rozdzielono nas i przesłuchiwano. Długo i precyzyjnie, ale spokojnie. Bez przemocy. Tak poznałem Vattiera de Rideaux, a parę tygodni później samego cesarza. Ja, prosty wiedźmin.
Co z Yennefer?
Nie widziałem jej więcej. Cesarz zaproponował mi misję w Królestwach Północnych. Co się zaś tyczy Yennefer, z jakichś względów była dla Emhyra ważna. Podejrzewam, że to właśnie od niej dowiedzieli się o loży. Cesarski wywiad ma swoje sposoby. Wiem tylko, że Yennefer była w pałacu pod ciągłą obserwacją ludzi Vattiera. Później pojechaliśmy zabijać królów północy. Więcej nie wiem.
Zatem jest w cesarstwie.
A przynajmniej była, gdy wyjeżdżałem.
Kończmy to. Mam dość rozmów.
Walczymy?
Zostało jeszcze trochę wódki?
Po łyku. Trzymaj.
Wojska cesarskie pewnie właśnie forsują Jarugę. Północ jest skończona, pora się wybrać na południe. Tam czeka mnie dobre życie.
Jesteś głupcem, Leto. Ani ty, ani twój cesarz nie wzięliście pod uwagę jednej rzeczy. Niedola zbliża ludzi. Być może dzięki wam już wkrótce północ będzie bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek, ale to już nie moja sprawa.
Nie jestem twoim wrogiem, nigdy nim nie byłem. Jeśli mi pozwolisz, odejdę i nigdy więcej mnie nie spotkasz. Jeśli zmusisz mnie do walki, zabiję cię.
Wiem wszystko, co chciałem wiedzieć. Czuję, jak wspomnienia wracają. Twoja śmierć nic nie zmieni. Idź w swoją stronę.
Tak po prostu? Żadnych gróźb, życiowych mądrości?
Po prostu idź.
Bywaj, Geralt.
W poszukiwaniu zabójców królów Wiedźmin przeszedł długą drogę. We Flotsam zabił Bernarda Loredo, jednak mało kto opłakiwał komendanta. Flotsam pozostało w rękach temerskich, a władzę nad garnizonem i miasteczkiem przejął pewien szlachcic z Wyzimy, wróg Kaedweńczyków i, jak mówią, zapalony wędkarz. Wiedzcie, że o czynach Wiedźmina do dziś opowiada się przy ognisku w Bindudze.
W Aedirn Wiedźmin był świadkiem wielkiego zwycięstwa Kaedwen. Wojska Saski Smokobójczyni zostały pobite pod Vergen przez armię Henselta, co położyło kres wiośnie ludów. Żołnierze spod znaku jednorożca zajęli Dolinę Pontaru, a górne Aedirn, jak przed laty, zostało wchłonięte przez potężnego sąsiada. Dopiero następne wydarzenia pokazały, że triumf Henselta był krótkotrwały. Tymczasem tron Temerii stał się obiektem gry prowadzonej przez baronów. Wielu śniło o koronie, jednak nikt nie miał wystarczającego poparcia, by zasiąść na tronie w Wyzimie. Nadzieją dla królestwa na skraju wojny domowej była mała Anais. Faktyczną władzę pełnił Interrex Natalis, jednak to mała dziewczynka stała się symbolem zjednoczenia kraju. Burza, jaka rozpętała się nad północą, przynajmniej w części wynikła z manipulacji czarodziejów. Wydawało się, że to oni skorzystają najwięcej na zamęcie w Temerii, Aedirn i Kaedwen. Prości ludzie obrócili się przeciw czarodziejkom i wszelkim odmieńcom, nie wyłączając wiedźminów. Warowne zamki, które dotąd chętnie gościły adeptów magii, zamknęły bramy przed szukającymi ratunku. Rozpoczęło się polowanie na czarownice. Były to czasy wielkiej niepewności i zwykłego gwałtu, ubranego w formę królewskich dekretów. W tych niespokojnych dniach my, którzy wpływaliśmy na losy świata, nareszcie zaznaliśmy trochę odpoczynku. Zoltan ruszył do narzeczonej, a ja wpadłem w objęcia mus. Któż mógł przewidzieć, że burza nad Królestwami Północy była ledwie początkiem wielkiej nawałnicy, a także wstępem do zupełnie nowej opowieści o Geralcie z Rivii.